No w końcu, tak czekałam na ten moment. Szybko, obejrzyjmy ostatni odcinek Squid Game.
Aha, możesz zadzwonić do Cherry. Ona chciała oglądać to z nami.
No tak, pewnie zasiedziała się na Facebooku. Idę po nią. Cherry!
Kurde, czemu tak mnie straszysz? Czego chcesz?
Z ziomkami oglądamy finał Squid Game. Chcesz z nami?
Tak, jasne. Idź, zaraz cię dogonię.
Okej, u ciebie wszystko okej? Wyglądasz jakoś dziwnie.
Tak, wszystko okej. Byłam po prostu trochę zajęta. Ty idź, a ja zaraz zejdę.
Okej.
Uff, prawie mnie złapała.
Kurczę, jestem taka ciekawa, jak to się skończy.
Wyobrażacie sobie, co jak w tym sezonie nie będzie żadnego zwycięzcy?
Wątpię, chociaż kto wie, co ci scenarzyści wymyślili.
No w końcu, Audrey, włącz to. Cherry, czemu stoisz? Siadaj.
Aha.
Cherry, dokąd idziesz?
Do toalety.
A, okej, ale nie będziemy zatrzymywać serialu, więc się pospiesz.
Aha.
Ta, super serial.
Wiadomo, jak myślicie, będzie kolejny sezon?
Nie wiem. Bardziej martwi mnie to, gdzie podziała się Cherry.
W sumie tak, poszła do toalety i już nie wróciła.
Dziwne, Cherry nigdy czegoś takiego nie robiła.
Może coś jej się stało?
Co mogło się stać? Pewnie poszła do toalety, ktoś do niej zadzwonił i zaczęła gadać.
Może tak, ale i tak bym to sprawdził.
Chodźmy sprawdzić. Cherry, jesteś tu? Nie ma jej tu. Mówiłam, pewnie jest u góry i rozmawia przez telefon.
Chodźmy sprawdzić.
Nie ma jej tu.
Nic nie rozumiem.
Spójrzcie, jakaś notatka.
Ziomki, postanowiłam wziąć udział w jednej grze. Będzie trudno, ale na pewno sobie poradzę. Nie szukajcie mnie, dam znać, kiedy wszystko się skończy. Wasza przyjaciółka Cherry.
Niczego nie rozumiem. Jaka gra? Czy ona poszła do pokoju zagadek? Dlaczego nas nie zabrała?
Dziwne.
To nie wygląda na pokój zagadek. To Squid Game!
Nie, nie, to niemożliwe! Czyli w tej kopercie przesłali jej zaproszenie do gry?
Prawdopodobnie tak. Koperta pusta.
Teraz wiadomo, dlaczego ostatnio tak dziwnie się zachowywała.
Ziomki, i co my teraz zrobimy? Gdzie mamy jej szukać?
Jeszcze nie wiadomo, ale słyszałem, że w naszym mieście odbywają się prawdziwe nielegalne mecze Squid Game.
Jak to prawdziwe? Czy ty chcesz powiedzieć, że jeśli Cherry nie wygra w tej grze, to już jej nigdy nie zobaczymy?
Nie wiem, ale musimy to rozgryźć.
Dobra, ziomki, bez paniki. Zejdźmy na dół i zastanówmy się, co robić. Słuchajcie, sprawdźmy w internecie, gdzie odbywają się te gry i chodźmy odebrać naszą Cherry.
Żeby to tylko było takie łatwe. Sprawdzałem właśnie w internecie. Nie ma żadnych informacji. Prawdopodobnie adres jest starannie ukrywany.
Ale Cherry jakoś się o tym dowiedziała.
Pewnie dostała prywatną wiadomość w social mediach.
To czemu tu tak siedzimy? Sprawdźmy wiadomości Cherry. Zobaczymy, do kogo ostatnio pisała.
Pomysł dobry, ale jak wejdziemy na jej konto? Nikomu nie podała swojego hasła.
Racja, to co teraz robimy?
To pewnie Cherry, otworzę! Cherry, wróciłaś! Cherry? A co to jest?
Tak, tu nic nie znalazłam.
Ziomki, zobaczcie, co znalazłam! Na progu leżał jakiś list.
No to na co czekasz? Otwieraj, czytaj.
Och, trochę się boję. Mam takie przeczucie, że jest tam napisane coś złego.
To daj, ja przeczytam.
Nie, ja to znalazłam i ja to przeczytam. Z przykrością informujemy o tragicznej śmierci waszej przyjaciółki Cherry podczas udziału w Squid Game. Cherry była odważną i zdeterminowaną dziewczyną. Zawsze będziemy ją pamiętać. Nie, nie, nie! To jakiś okropny sen! To niemożliwe!
Szczerze mówiąc, to było do przewidzenia. Biorąc pod uwagę, że w grze brało udział 456 osób, szanse Cherry na wygraną były minimalne.
Andrzej, cholera, potrafisz podnieść na duchu!
I co my mamy teraz zrobić? Nie możemy tego tak zostawić. Nie możemy odzyskać Cherry, ale musimy w jakiś sposób ujawnić tę firmę. Inaczej ludzie w naszym mieście nadal będą umierać.
Flora ma rację, musimy natychmiast zadzwonić na policję.
No i co nam da ta policja? Oprócz tego listu nie mamy żadnych innych dowodów.
To prawda, ale co innego mamy zrobić?
Proponuję, żebyśmy przeprowadzili własne śledztwo i spróbowali ustalić, kto zorganizował tę grę i przekazać tę osobę policji.
Plan jest oczywiście genialny, ale jak jej znajdziemy? Nie mamy dostępu do kont Cherry.
Zgadzam się, mam pomysł. Pójdę po tablet i zaraz wracam.
Możemy przejrzeć historię wyszukiwania w przeglądarce Cherry. Na 100% mają własną tajną stronę internetową, poprzez którą wyszukują ofiary.
Andrew, jesteś genialny! Sprawdźmy szybko!
Świetnie, mam piątkę z informatyki. Tak, to ta strona.
A Gino Game? Co to za dziwna nazwa?
Wszystko się zgadza, to oryginalny tytuł serialu w języku koreańskim.
Koszmar!
O, spójrzcie, możecie zgłosić swój udział w grze poprzez tę stronę internetową. Proponuję napisać do organizatorów i przekonać ich, żeby zorganizowali grę u nas w domu.
Nie sądzę, żeby się zgodzili, biorąc pod uwagę to, jak się ukrywają.
No ale co, spróbujmy chociaż. Tak, wyślij aplikację.
No i co, zobaczmy, nic nie odpowiedzieli?
Ciekawe, ile czasu zajmuje mi rozpatrzenie wniosków.
Nie wiem, ale pozostało nam tylko czekać. Coś przyszło. Twoja propozycja jest bardzo ciekawa, zgadzamy się. Spodziewajcie się nas wkrótce i bądźcie gotowi na nieoczekiwane.
Udało nam się! Flora, jesteś genialna!
Tak, teraz trzeba wszystko dobrze przemyśleć i niczego nie przegapić.
Musimy się na nich zemścić za śmierć Cherry. Ale najpierw niech przyjdą, a my zdecydujemy, co robić dalej.
Ha, mam nadzieję, że się opanuję i nie rozdrapię sobie całej twarzy.
Wygląda na to, że gra się zaczyna. Ziomki, trzymajmy się razem. Damy radę, okej?
Aha.
A teraz otwórzmy, zanim sobie pójdą.
Pozdrowienia.
On co, sam będzie? A gdzie reszta?
Starczy nam chociaż i ten.
No cóż, zgadzamy się na zorganizowanie gry, o którą tak bardzo prosiliście. Ale pamiętajcie, że to prawdziwa gra i przetrwa tylko jedna osoba. Zgadzacie się z warunkami?
Tak!
Świetnie, więc możemy zaczynać.
Chodźmy, tu jest więcej miejsca.
Tak, przygotujcie stroje, szybko się przebierajcie i zaczynamy.
No i co robimy? Zaraz rozpocznie grę i będzie nas na zmianę rozstrzeliwał jak króliki!
To jasne, dlatego naszym zadaniem jest za wszelką cenę uniemożliwić mu zorganizowanie gry.
A może czas zadzwonić na policję? Już go zwabiliśmy do domu. Niech teraz oni się tym zajmą.
Nie, teraz może uciec. Naszym zadaniem jest odwrócić jego uwagę tak, aby przestał kontrolować sytuację. A żeby to dokonać, musimy się naprawdę postarać.
No powiedzmy, masz już jakiś plan, jak to zrobić?
No jasne, przebierzmy się, a potem opowiem wam wszystko ze szczegółami. Dobra, pamiętacie wszystko? Naszym zadaniem jest oblać każdą konkurencję. Wtedy on nas nie tknie.
Zrozumieliśmy, przestań to powtarzać.
O czym tu szepczecie?
No my właśnie rozmawialiśmy o pogodzie.
Tak, a ty jaką pogodę lubisz najbardziej?
Ja? Nie wiem. Dlaczego mnie zagadujecie? Czas rozpocząć pierwsze zawody. Proszę wszystkich uczestników o podążanie za mną.
No co, gotowe?
Tak, chociaż trochę się denerwuję.
Właśnie, brakuje nam wsparcia ze strony widzów. Ziomki, naprawdę potrzebujemy teraz waszego wsparcia w postaci lajków. Już teraz polubcie ten film.
Dzięki temu na pewno nam się uda.
Tak, więc wszystko okej. Czy możemy już grać?
Czekam na was na zewnątrz.
Na zewnątrz?
I tak, zaczynamy od gry. Czerwone światło, zielone światło. Kiedy mówię zielone światło, zbliżacie się do mety. Kiedy mówię czerwone, powinniście zamarznąć i nie ruszać się. Wszystko jasne?
Tak, zaczynajmy.
Zielone światło. Czerwone światło. A pierwszy raz w mojej karierze zdarza mi się, że wszyscy uczestnicy nie zdali testu.
Przepraszamy, tak wyszło.
Naprawdę chcemy wygrać, szczerze.
Dobra, dam wam jeszcze jedną szansę. Powrót na początek. Zielone światło. Czerwone światło. No co wy robicie? Może przynajmniej jedna osoba się nie ruszać?
Wybacz nam, trawa jest po prostu śliska. To nie było celowo.
Z powrotem na start. Zielone światło. Czerwone światło. Czy wy ze mnie żartujecie?
Dobra, wstawaj. Nie, jak mogłeś tak o nas pomyśleć?
Wszyscy tak bardzo się staramy.
Ostatnia próba. Zielone światło. Czerwone światło.
Oj!
A, powiedziałeś czerwone.
Dobra, dość. Muszę wszystkich pozostawić w grze. Według zasad nie mogę wykluczyć wszystkich graczy. Chodźmy do środka.
Hurra, chodźmy do domu, tam jest ciepło.
Ziomki, jesteście świetni. Nasz plan zaczyna działać.
Aha, widzieliście, jak się wściekł, gdy sprawy nie szły zgodnie z planem?
Aha, on dosłownie kipiał ze złości.
Dobra, ziomki, to nie czas na relaks. Co będziemy robić dalej?
A jakie będą następne zawody?
Zadanie z plastrem cukru. W takiej sytuacji trzeba wyciąć jakiś kształt z ciasteczka.
Okej, w takim razie musimy znaleźć te plastry szybciej, niż zacznie się konkurs. I je zniszczyć.
No pewnie, a gdzie ich szukać?
Gdzie, gdzie? W jego torbie.
Sugerujesz, żebyśmy przeszukali rzeczy organizatora? On może nas za to zabić.
Rozumiem, ale nie mamy innego wyjścia. I czasu zresztą też, więc proponuję zaczynać.
Chodźmy na piętro.
No, to jest jego torba.
Oho, co to jest?
Nie wiem, jest tu kilka nazwisk.
A może to lista wszystkich jego ofiar? Sprawdź, czy Cherry jest na tej liście?
Amelka, widziałaś tę listę? Będziemy jej szukać do rana.
No tak, zgadzam się. Wykorzystajmy ten dokument jako dowód.
Tak, na razie odłożę go na miejsce. A to chyba to, czego szukaliśmy.
To właśnie to!
To na 100% to, czego szukamy.
Okej, zabieramy to.
Masz. Świetnie, a teraz szybko stąd uciekajmy. Pyszne ciasteczka. Trzeba spytać, gdzie je kupili.
Już sobie wyobrażam minę organizatora.
Co za dzień! Najpierw nie udało wam się wykonać pierwszego zadania, a teraz zniknęły wszystkie ciasteczka. Nie rozumiem. To moje ciasteczka? Dlaczego je wzięliście? Co?
Przepraszamy, myśleliśmy, że to zwykłe ciastka.
I że chciałeś nas ugościć.
Właśnie, skąd mieliśmy wiedzieć, że to będzie potrzebne do gry?
Co z was za uczestnicy? To jakiś koszmar! A mama mówiła mi, żebym szedł do normalnej roboty, a ja nie. Zawsze się w coś wplątuję.
Co?
Jajco, nic. Macie 5 minut na dokończenie herbaty. Czeka na was zadanie z liną, tylko spróbujcie oblać.
Ojojoj, zaczęłam się trochę bać.
Amelia, za późno by się wycofać. Pamiętasz, dlaczego to w ogóle zaczęliśmy?
Oczywiście, żeby pomścić śmierć Cherry.
No dobrze, to teraz wróćmy do pokoju gościnnego.
Znowu?
Po co?
Ziomki, nie bądźcie głupi, musimy ukryć linę.
Po prostu ukryć? To nudne, mam lepszy pomysł. Chodźmy, opowiem po drodze.
Nie rozumiem, gdzie oni się podzieli. Dobra, myślę, że się znajdą. Przygotuję linę. No nie wierzę, gdzie podziała się lina? O co tu chodzi? Fu, myślałem, że lina zmieniła się w węża.
A nam wydawało się, że jesteś oszustem. Chociaż nie, nie wydawało się. Jesteś oszustem, tak jak cała twoja gra.
Co? Dlaczego jestem oszustem?
Ponieważ wiemy o tobie wszystko. O tobie i o twoich nielegalnych grach.
No i co? Nic nie zrobicie, nie macie żadnych dowodów.
Mamy, nasza przyjaciółka Cherry zginęła w twojej grze. Myślałeś, że tak to zostawimy? Znaleźliśmy cię i zwabiliśmy do tego domu.
A teraz pozostaje nam oddać się w ręce policji.
No i linka się przydała.
To na pewno.
Szybko wypuśćcie mnie! Mówię, szybko!
A teraz powiedz, gdzie schowałeś ciało Cherry?
Nic nie powiem, nigdy nie znajdziecie przyjaciółki.
Flora, dzwoń po policję.
Nie trzeba policji, wszystko powiem.
No, zamieniamy się w słuch.
No, wasza przyjaciółka żyje, nie umarła.
Jak to żyje? Otrzymaliśmy list informujący o jej śmierci w grze.
Wiem, wysyłamy takie listy do wszystkich, żądając okupu.
Niczego nie rozumiem. Dlaczego żądasz okupu, skoro powiedziałeś, że ona umarła?
Później informujemy, że dana osoba żyje. No i potem bliscy oddają wszystkie swoje pieniądze, żeby przyjaciel wrócił.
Rozumiem, czyli taki jest wasz oszukańczy plan.
Aha, i ten plan działał idealnie, dopóki go nie zepsuliście.
Tak, tego się domyśliliśmy. To słuchaj, dzwoń szybko do swoich wspólników i powiedz, żeby wypuścili Cherry.
Jak mam dzwonić, jak jestem związany?
Powiedz, gdzie dzwonić.
Drugi numer w kontaktach.
I lepiej żadnych sztuczek.
Tak? Słuchajcie, uwolnijcie dziewczynę o imieniu Cherry. A dlaczego miałbym to zrobić? Nie dostaliśmy jeszcze za nią okupu. Wiem, po prostu zrób, o co cię proszę. Czy wszystko u ciebie gra? Masz jakiś dziwny głos. U mnie wszystko w porządku. Później wszystko wyjaśnię. No dobra.
Świetnie, póki czekamy na Cherry, proponuję wypić herbatę.
Mi też zróbcie herbatę.
Gdzie te Cherry? Już minęła godzina.
No ale nie wiemy, gdzie ją trzymali przez cały ten czas. Może daleko stąd.
Tak, zgadzam się. Cherry, Cherry wróciła!
Hurra!
Cherry!
Hurra, wróciłam!
Co się dzieje? Czemu wszyscy krzyczą?
Cherry, wróciłaś!
Tak się cieszę, że żyjesz.
Jak się masz?
Oj, ogólnie w porządku. Gdybyście wiedzieli, przez co przechodziłam. Na początku dałam się wciągnąć w grę. Obiecywali wielką wygraną. Potem zamknęli mnie w jakimś ciemnym pokoju i długo nie wypuszczali. Uff, myślałam, że zostanę tam na zawsze.
Straszne, chodź, opowiesz nam.
Słuchajcie, teraz gdy wszystko się wyjaśniło i wasza przyjaciółka żyje, może pozwolicie mi odejść, co? Po prostu udawajmy, że nic się nie stało.
Nie, jesteście oszustami. Przez was moja przyjaciółka była w niebezpieczeństwie.
Dlatego też musimy cię oddać w ręce policji.
Nie, nie, tylko nie policja!
Dobra, wezwałam już patrol. Napisali, że przyjadą za chwilkę.
Świetnie, a podczas gdy czekamy na policję, wy zasubskrybujcie nasz kanał.
Zostawcie również komentarze, na pewno wszystko przeczytamy. Ej, oszuście, masz coś do powiedzenia naszym subskrybentom?
Wszystkim papa.
Wszystkim pa pa
Wszystkim pa pa pa
Wszystkim pa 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 pa!
pa pa!
pa!
Wypuśćcie mnie!